Witam widzowie na kanale Pukwej. piątego sierpnia ruszą nagrywki na YouTube'a i na TikToka prawdopodobnie ze Squid Game trzy, Squid Game klasowego, gdzie moi koledzy z mojej klasy będą grać e, jako strażnicy, jako gracze. I mój kolega, też z klasy mój kolega, e, jest szefem całego Squid Game, całego planu i w ogóle. On to tworzy, te całe Squid Game. No i w tym właśnie filmie e, kolega będzie kupował właśnie stroje dla graczy, dla strażników, maski dla mnie, bo ja będę grał postać lidera e, w tym filmie. E, Dla e, tych strażników właśnie maski, stroje też właśnie kółko krzyżyk też na e, ubrania graczy. No i noże, karabiny do, do Squid Game, guziki do głosowania i wszystkie te detale. I też może na mój kanał i na TikToka kolegi y, wleci też film z zakulisów tego filmu, jak był tworzony. Więc y, do zobaczenia w grudniu, bo jakoś wtedy na mój kanał prawdopodobnie wleci film y, Squid Game trzy klasowe. I może jeszcze się zastanowię z kolegą, bo może zrobimy jeszcze sezon drugi i sezon pierwszy, ale na razie będziemy, zajmiemy się tworzeniem sezonu e, Squid Game trzy. No i właśnie tego piątego sierpnia zaczniemy nagrywać. Jeśli będziemy mieli wystarczająco właśnie e, strażników i graczy, to zaczniemy piątego sierpnia tworzyć film. I też prawdopodobnie y, tego piątego sierpnia będę też nagrywał film z zakulisów, ale ten film dopiero wrzucę y, tak jakoś w grudniu. Zobaczymy, zobaczę jeszcze. Albo w styczniu wrzucę. No, więc do zobaczenia. Pozdro.